Marszałek Czarzasty wprowadza zakaz sprzedaży alkoholu.
Słyszałem. Ja nie wierzę w prohibicję.
W końcu to się musiało wydarzyć. Sejm to nie jest biba, Sejm to nie jest parapetuwa i impreza u sąsiada. Sejm to jest poważna instytucja, której reputacja niestety cierpiała w wyniku tych ekscesów.
Nie widzę z tym żadnego problemu i sądzę, że większość posłów nie ma z tym problemu.
Nie będę za to wypruwał sobie żył, aczkolwiek, aczkolwiek w barze sejmowym dla posłów, którzy tutaj mieszkają, czy to jest najodpowiedniejsze wyjście? Nie wiem, ja nie mieszkam, rzadko korzystam, ale nie jestem psem ogrodnika.
Jest kompot zawsze do obiadu, więc myślę, że damy radę.
Mnie to nie interesuje, nigdy w, alko- w Sejmie alkoholu nie piłem. To jest pseudo jakaś e, <laughs> zmiana, no bo w Sejmie przecież alkoholu nie ma. Uważam, że jest to zagranie populistyczne.
Nie mam z tym problemu. Sama sprzedaż alkoholu to myślę, że to jest bardziej kwestia medialna, aniżeli to, czy wpłynie to na to, czy poseł będzie pod wpływem alkoholu, czy nie w czasie prac Sejmu.
Będą też zmiany w kilometrówkach od pierwszego stycznia.
Żałuję, że tego nie zrobił marszałek Hołownia. Wielokrotnie o tym z nim rozmawiałem i przekonywałem go, żeby jednak tą ewidencję kilometrówek jeszcze wprowadził.